Moi drodzy, dzisiaj odcinek... Dzisiaj odcinek... Moi drodzy, dzisiaj odcinek dla komputerowych nerdów. Będziemy odpalali ten sprzęt. Odcinek bez scenariusza, z niewiadomym zakończeniem, bo nie wiadomo, czy to odpali. Laptop Compaq, przebieg nieznany, model zaraz się dowiemy, rocznik być może też. Ostatni raz pracował 20 lat temu, zaraz powiem, jak to się stało, skąd go mam. Procesor przypuszczalnie 486 lub wczesny Pentium, zaraz się dowiemy. Na pewno chodzi na nim Windows 95. Sam instalowałem. Oględziny zaczniemy od wyjęcia go stąd. Dlaczego on w ogóle jest tutaj, a nie z resztą moich rupieci w garażu? Gdyż wiedziałem, że umieszczając go w garażu już raczej go nigdy więcej nie zobaczę. A mając go tutaj przed oczami, zajęło mi tylko 6 lat, żeby sobie o nim przypomnieć. Ojej, waży 53 kg. O matko jedyna. O kurde, mamy model LTE 4. Co? LTE. Dobra, wynoszę go. Jak wiadomo, za czasów, wiadomo, nie wiadomo, no niektórzy się byli wzorowymi uczniami, natomiast ja często miałem zabierany tak zwany kabel od komputera, tak, stacjonarnego. I wiadomo, dopóki to był na przykład kabel zasilający, nie stanowiło to większego problemu. Gorzej było, jeżeli to była na przykład cała klawiatura. No i z czasem, kiedy rodzice już wiedzieli, <clears throat> które części komputera należy zabierać, żebym nie mógł z niego korzystać, wtedy zakupiłem ten sprzęt od mojego kolegi. Umieściłem go głęboko w szafie, ponieważ nie zajmował dużo miejsca, był samowystarczalny i w ten sposób mogłem omijać embargo, tak? Nie wiem, czy go kupiłem, czy go może nie pożyczyłem na parę tygodni. Także nie wiem, Bartek, odezwij się. To wielkie pudło jest zasadniczo bardzo ciężkie i bardzo puste. Sam laptop jest zadokowany tutaj, wyciągniemy go delikatnie. Już widać, że matryca, tak, uszkodzone zawiasy i sama matryca, może i nie. O, chyba tak. Co zrobiłem? Oprócz tego, że coś połamałem. Czyżby to był ten kluczyk? Gdzie ja teraz taki kluczyk dostanę? Chodź do tatusia, chodź do tatusia, chodź. No czym ja mam to otworzyć niby? Paznokciem? Dziadu jeden! Nie wyjdzie tak po dobroci, więc musi pozostać zadokowany. O, zaraz zapytamy się tu młodego pokolenia. Chodź no, zobaczysz, co to według ciebie jest.
No drukarka.
Panie, to wygląda ci na drukarkę?
Przejrzyj się lepiej.
A nie, nie wiem.
Ej, popsujesz, dobra. Bateria pewnie się wyjmuje tutaj i pewnie od 30 lat nie działa. To ona sama waży ze 2 kilo. Tak. Drogie dzieci, spytacie się pewnie, co to jest. Dziadzia wam pokaże, posłuchajcie tego dźwięku. Posłuchajcie tego dźwięku. No. Miękki, miękki, tak? W stacjach 3,5 cala stacjonarnych był to bardziej porywający, taki metaliczny dźwięk. To jest taki miękki, ale piękny, ale piękny. Na dodatkową stację na przykład 5 1/4 cala, tak? 3 diody. Otwórzmy tą pokrywę. Otwórzmy tą pokrywę. Pięknie, pięknie. Ekran pewnie około 12 cali, zaraz zmierzymy. I wypukła klawiatura, wypukła klawiatura, wypukła. To jest klawiatura. To jest... Tak powinna wyglądać klawiatura. Zobaczcie, o co mi chodzi. To jest jakiś ThinkPad z tego wieku. Płaskie, płaskie, płaskie klawisze. To się nadaje tylko, żeby... Tu mamy jeszcze nowszy jakiś Dell. O! Jeszcze bardziej płaskie, jeszcze bardziej cieniutkie. Takie... No, czujecie to? Wysokie klawisze, mięsiste. Jak się naciskasz, czujesz, że naciskasz, czujesz, że tu coś się dzieje, tak? O, to są klawisze. O, tu mamy elegancko opisane. Po kolei VGA, tak, port równoległy LPT, 2 razy PS2, czyli już nowoczesność, tak? Nie stary DIN, nie ten. No oczywiście szeregowe, tak, COM1. Dwa sloty ekspansji, śrubka jaka dziwna, taka inna. Fajne to jest, fajne. Co nam brakuje? Myszki, klawiatury na PS2. Myślę, że nie, że sobie poradzimy bez tego. To powinno działać. Przynajmniej będzie trzeba znaleźć zewnętrzny monitor. I co jeszcze? Kabel zasilający. Tak, to będzie chyba najmniejszy problem. To idziemy na poszukiwania. To nie wiem, do czego służy. O, ten hubik nie jedną potyczkę już widział. Premium VGA Video Cable. O, nówka sztuka. Ale pachnie, ale to pachnie. O, to już na pewno to działa. Na pewno to już... Tak, mamy kolejny przewód VGA, gdyby tamten okazał się popsuty. DVI to nam się nie przyda. Mamy przewód zasilający, nówka sztuka. Pilot do magnetowidu, tak? To jest klasa. To jest klasa. Mało tego. No, czy to nie jest piękne? Czy to nie jest... Fuj. Fujka. Piękne. Piękne. Robią takie teraz? Nie robią takich już teraz, po prostu. Po prostu nie robią. To jest piękne.
A to z kolei to jest następna grafika. Następna, druga już grafika. Riva. O, Riva 128. To jest, proszę Państwa, aż mi serducho mocniej bije, no. Datownik? Po co mi datownik? Myszka na PS2. A, znalazło się coś. To może się przydać. Taśma IDE. Tak, tutaj skrosowana. Heh. Najważniejsze tak. Myszka na PS2. Klawiatura powinna działać. Nowy przewód VGA. Nowy przewód zasilający. Idziemy poszukać monitora. No już, no tak, no. No masz rację. Masz rację, masz rację. Masz rację, czekaj, bo ja tu muszę się wydostać. Tak naprawdę jeszcze dobrze nie wydostałem się z domku. A już widzę tu pierwszego kandydata na monitor. O, ciepnąłem go tutaj 3 lata temu. Jeszcze nikt go nie zauważył. Ale klimatycznie troszeczkę nam do projektu nie pasuje. Poszukamy czegoś grubszego. Zapraszam Was do mojego pierdzielnika. Tak się nazywa to pomieszczenie. O, kurczę. Nie, dobra, czekaj, do najpierw. Nie, trochę tu ogarnę. Nie patrzcie jeszcze. Za chwilę, za moment. Może po prostu zamiast pokazywać całokształt, pokażę wybrane elementy rzeczywistości. Drogie dzieci, tu jest nagrany Matrix 3 i Żelazna Pieśń w sensacyjnym USA. Armageddon z Bruce'em Willisem. Piękne rzeczy. Biały Kruk. Pierwszy odcinek Power Rangers na VHS-ie. Terminator 2. Van Damme. Van Damme. Nie mylić z, wiadomo, skrzypek na dachu. No i tak, no i tak, no i jest tego tutaj troszeczkę. Nie mam już na czym tego tworzyć, bo magnetowid Beverly Hills zaginął podczas którejś przeprowadzki. Dobra, szukam monitora. Tu mam jedną propozycję monitora. Też mam troszeczkę tutaj skarbów zebranych. I w tym na samej górze będzie monitor, aczkolwiek jeszcze bardziej wiekowy, ponieważ on pochodzi z mojego 286. 286, dobrze słyszeliście. Jest to czarno-biały monitor Kacper, jeżeli dobrze pamiętam. Tak nie do końca czarno-biały, gdyż on jest pomarańczowo-biały, czy nawet tak pomarańczowo, a nawet brzoskwiniowo, tak brakuje mi tego koloru. Nie znam zbyt dużo kolorów. Tak bardzo fajna, ciepła taka barwa. Napiszmy tu my jak monitor, my jak monitor. Tak?
Czy nie tak? Dobra, ale to jest dużo odkurzania. Nie pasuje mi do konceptu, więc odkładamy go z powrotem do reszty moich artefaktów. Marzy mi się taki oddzielny pokój, gdzie mógłbym to wszystko wyeksponować sobie, przychodzić, relaksować się przy tym. No jeszcze nie, jeszcze nie, ale co jeszcze mam tutaj w ogóle? O! <laughs> To też jest wyświetlające, aczkolwiek to nie jest monitor. To jest rosyjski telewizor. O, tak go tylko wyjmę. O, tak go tylko wyjmę. O, dobra, dalej nie zaglądamy. Nie zaglądamy, bo to nie taka jest tematyka. PC Kurier. Mam tego 20 kilo. Top Secret. Last Ninja. Bajtek. Proszę uprzejmie, Bajtek. PC Kurier. No i dalej. O, jeszcze kolejne tytuły są. Chip, Enter, to są lata 90. DX2. Alternatywy PC-ów. Najszybsze T86. Nowe OS2. To jest w ogóle taka drobna część mojej kolekcji. Wszystko powiedzmy od lat 90., co się ukazywało na polskim rynku. Myślę, że tu mamy to, czego szukamy. To pierwsze też jest bardzo fajną ciekawostką, ponieważ jest to oryginalny Sony Trinitron 14-calowy. To jest już klasyka. On był do końca sprawny, do końca jeździł, jak to się mówi. Trzymam go do pewnego projektu. W tym momencie nas interesuje to, ponieważ to jest odpowiedni rocznik. Podpinamy. I chwila prawdy. Żyjesz? Coś tam się przyfajczy, ale self-test mode elegancko. No dobra, chwila prawdy. Plum. Skrzypi. Szumi. Moi mili, nic się nie pojawia na ekranie, nie słyszę dysku, tu się nic nie butuje. Myślę, że wentylator się załącza, jest napięcie, ale sprzęt nie butuje, tu się nic nie dzieje. Ani żadne kontrolki, ani żadne procedury startowe nie pikają. Nie słyszę, żeby dysk w ogóle startował. Taka jest ponura prawda.
No nie szkodzi, nawet w tej pozycji powinien chodzić. Może nie jest dosunięty do końca. Trzeba będzie go rozkręcić. Ale to już nie w tym odcinku, bo się zmachałem. No nie reaguje w ogóle, tu się powinno coś dziać. Powinno być słychać i tym podobne. Niestety. Moi drodzy, nie udało się uruchomić, nie chciałem już więcej na tym czasu spędzać, rozkręcać tego, bo zaraz przyjdzie żona mnie to ogarnąłem, wszystko posprzątałem. No i tyle. Do tematu laptopa Compaq będzie trzeba jeszcze wrócić. Natomiast pokażę Wam inną ciekawostkę. Gra Electro Body, wydana przez Xland w 91 roku. To jest w czasie, kiedy jeszcze wydawanie gier w Polsce to była totalna abstrakcja. Tylko ciekawostka, wydana własnym sumptem, tak, bo nikt tym się nie zajmował wtedy, także chłopaki sami składali kartoniki, pakowali, wysyłali i tak dalej. Gra ta na zachodzie jest znana pod nazwą Electroman. Różnie się troszeczkę spróbuję to zademonstrować, ale to jest oryginalna edycja polska. To pudełeczko czarne, piękne, nazywane pieszczotliwie trumienką. Pokażę Wam, co tu mamy z tyłu, tak? Mamy 4 screeny. Ekran karty VGA, EGA, CGA. Nie wiem, czy te dwa nie są miejscami zamienione, bo to CGA tu wygląda ładniej niż to powinno być odwrotnie. No i czarno-biały Herkules, tak? Wspaniała grafika. Czujecie to? Wspaniała grafika. Tak, digitalizowane efekty dźwiękowe. Jako ciekawostka podam, że edycja posiadała przetwornik cyfrowo-analogowy typu Covox, bo w tych czasach nie każdy miał w ogóle kartę muzyczną. Mało tego, ścieżka dźwiękowa, wspaniała ścieżka dźwiękowa była dołączona na kasecie. Tą kasetę miałem, ale już jej nie mam. Także kasetę wkładało się w magnetofon, puszczało play i to tak leciało. Janusz Pelc, Maciej Miąsik. Co mamy w pudełeczku? Piękny podręcznik. Jest tutaj całe intro, cała historia opisana głównego bohatera, który nazywa się Jacek. Jacek, wybili mu tam całą rodzinę, w bazie coś tam, takie, jakieś takie rzeczy i się tam, wiadomo, zemsta, tak? Ciekawe jest to właśnie, że ten podręcznik, ta historia tutaj opisana jest też wykorzystywana jako zabezpieczenie antypirackie. W odpowiednich momentach podczas zmiany leveli, tak, poziomów, trzeba wybrać literę, która występuje na podanej stronie, w podanym akapicie numer litery, tak? Trzeba ją tam wskazać. Co jeszcze mamy w opakowaniu? Dwie dyskietki 5 1/4 cala, tak? Jest instalacyjna pierwsza i tutaj druga, tak? One mają ile? 360 kg pojemności. DOSBox. Zamontujmy Games, tak? Tak, i co tam mamy? Ok. Dobra, jest Electro Body. I uwaga.
Tu, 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 tu. We have to be careful, this is the emergency area. Tak, no tak wygląda ta wersja. Nie jest taka ładna. Ma inną kolorystykę niż ta oryginalna. Ciekawostka, dlaczego on ma taki w ogóle taki hełm na głowie, bo <laughs> nie umieli wtedy ładnie wyglądającej mordy namalować. No to jest kolorystyka właśnie wersji oryginalnej. Z tą wiedzą bezużyteczną Was zostawiam. Wykorzystam okazję, że mam tutaj dwóch chłopaków z młodego pokolenia. Kolega do syna przyszedł i zobaczymy, jak oni zareagują na tą grę. Chłopcy! Przewietrzcie tu to. Obczajcie to.
Ja to znam, nie polecam. Co to jest?
Daj Szymonowi. I co ty myślisz? Dobra. Jak Szymon wrażenia?
Słabe.
Całkiem, całkiem.
O, jeszcze jesteście. To dziękuję, że mogliście się dzisiaj wynudzić ze mną. Bądźcie zdrowi i nie traćcie czasu na takie głupie filmy, tak? Do zobaczenia.